Ale żeby tego więcej pokoju mieć w sercu, musimy czasami Panu Bogu pozwolić przyjść do naszego życia.
Winna latorośl w Chrystusie pnie się po drzewcu krzyża.
Ja jestem prawdziwym krzewem winorośli, mój ojciec zaś jest hodowcą winnej latorośli. Każdą gałązkę, która nie owocuje we mnie, odcina. Tę zaś, która rodzi owoce, oczyszcza, aby dawała ich jeszcze więcej. Wy już jesteście oczyszczeni dzięki nauce, którą wam przekazałem. Trwajcie we mnie tak, jak ja w was. Podobnie jak winna gałązka nie może owocować sama z siebie, gdy nie trwa w krzewie, tak też i wy, jeśli nie będziecie trwać we mnie. Ja jestem krzewem winorośli, a wy gałązkami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi obfity owoc, gdyż beze mnie nic nie możecie uczynić. Jeśli ktoś nie trwa we mnie, będzie odrzucony jak gałązki i uschnie. Zbiera się je, wrzuca w ogień i spala. Jeśli będziecie trwać we mnie, jeśli moja nauka będzie w was trwać, proście, a spełni wam się wszystko, cokolwiek tylko pragniecie. Przez to bowiem doznał chwały mój Ojciec. Przynosicie obfity owoc i jesteście moimi uczniami. Nie znam się na cięciu winogron, ale kiedy miałem swoje winogrona w ogrodzie, teraz już nie mam, to dwa razy w roku, bo dwa razy w roku tnie się winogrona, dzwoniłem do znajomej i ona mi tłumaczyła, jak odróżnić wilczki, te gałązki bez, które nie będą owocowały, od tych, które będą i jak przycinać, jakie są zasady tego dwukrotnego cięcia. I jednego się nauczyłem, że winogrona przycina się po to, żeby tych owoców było więcej, a nie mniej. Właśnie dzięki dobremu cięciu winogrona obfitują obficiej. Jezus, odwołując się do przykładu ogrodnika, który przycina winogrona, mówi o tym, że tak z nami postępuje Pan Bóg i my nieraz mamy wrażenie, że Pan Bóg rzeczywiście w naszym życiu tak jakby chciał coś nam zabrać, coś odciąć od naszego życia. Ale tak naprawdę to jest historia o tym, że Pan Bóg chce nam dać więcej dobrych owoców, dobrych owoców naśladowania. Chce nam dać więcej pokoju, więcej łagodności, więcej dobroci, więcej uprzejmości, ale żeby zrobić miejsce na to więcej Jego owoców w naszym życiu, to trzeba usunąć to, co nam tę łagodność, tą dobroć zabiera. I ja nie znam nikogo, kto nie chciałby więcej dobra w swoim życiu. Nie znam nikogo, kto by powiedział, ja nie chcę więcej pokoju w sercu. Ale żeby tego więcej pokoju mieć w sercu, musimy czasami Panu Bogu pozwolić przyjść do naszego życia i zabrać złość, irytację, impulsywność, gniew, nieprzebaczenie, żeby te Jego owoce mogły się pojawić. A kto tego by nie chciał? Więc Bóg jest dobrym ogrodnikiem, który zabiera tylko to z naszego życia, co nas wyniższa i co zabiera miejsce na Jego dobre owoce w naszym życiu.
Rzeczywistość winnicy to rzecz codzienna dla mieszkańców Ziemi Świętej w czasach Pana Jezusa. Klimat temu sprzyja, więc Pan Jezus mówi w obrazach, które są bliskie tamtym ludziom. Jednocześnie temat winnicy to temat biblijny. Izrael był uważany według Pisma za winnicę Bożą, którą on sam zasadził własną ręką i ją pielęgnuje. Jednocześnie Pan Jezus mówi przypowieści także o winnicy, że winnica nie wydawała owoców. Przypominamy sobie chociażby też przypowieść nie tylko o nieurodzajnym krzewie winnym, ale także o niewdzięcznych rolnikach, którzy tą winnicę uprawiali. Można powiedzieć, że tamta winnica biblijna w jakiś sposób zawiodła. I co się staje? Pan Jezus mówi, że oto ja staję się teraz tym krzewem winnym. To ja staję się tą winnicą, która w końcu przyniesie owoc Panu Bogu należny. Jak Syn Boży stał się tą winnicą? No przede wszystkim przez wcielenie. On dał się zasadzić w ziemię. Jego wcielenie jest tym zasadzeniem się w ziemię. Również przez swój krzyż i zmartwychwstanie. Owo zasadzenie krzyża w ziemi, tak byśmy mogli powiedzieć. Winna latorośl w Chrystusie pnie się po drzewcu krzyża, moglibyśmy powiedzieć. Chcemy być z Jezusem jedno. Dla tej jedności z Jezusem Pan Jezus właśnie też używa tego obrazu tkwienia winnej latorośli w winnym krzewie. Ktoś kiedyś opowiadał, że pewne dziecko bawiło się w piłkę przed domem. No i niestety były tam tulipany, które z powodu gry w piłkę ucierpiały, to znaczy zostały ścięte. No on się bał rodziców, więc szybko pobiegł po jakąś taśmę klejącą, po jakieś patyki i postawił te kwiaty. One były co prawda ucięte, ale stały. No oczywiście po dniu, po dwóch można było zauważyć, że kwiaty więdną, bo nie miały przepływu soków koniecznych do życia. Jeżeli chcemy mieć w sobie soki konieczne do życia, to musimy być w Jezusie.